Witamy. W celu uzyskania połączenia wybierz tonowo numer lub poczekaj na połączenie z centralą. Kancelaria. Wybierz zero. Pierwszy Wydział do Spraw Przestępczości Gospodarczej. Wybierz jeden. Drugi Wydział do Spraw Przestępczości Finansowo-Skarbowej. Wybierz dwa. Czwarty Wydział Organizacyjno-Sądowy. Dział Wizytacji. Wybierz trzy. Czwarty Wydział Organizacyjno-Sądowy. Dział Postępowania Sądowego. Proszę zadzwonić pod numer sześćdziesiąt jeden sześćset siedemdziesiąt osiem czterdzieści dziewięć zero zero. Kadry. Wybierz cztery. Siódmy Wydział Budżetowo-Administracyjny. Proszę zadzwonić pod numer sześćdziesiąt jeden sześćset siedemdziesiąt osiem czterdzieści dziewięć zero zero. Wielkopolski Wydział Zamiejscowy Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Poznaniu. Wybierz pięć. Sekretariat Prokuratora Regionalnego. Wybierz sześć.
Proszę, Nawrocki Robert.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak, po mężu Mądrawska. Ja chciałam rozmawiać z prokurator Anną Kijok Głęboczyk.
E, tak, z panią Kijak Głębocką, tak. E, niech pani powie, a w jakiej sprawie?
W sprawie tutaj skargi na szamotulską prokuraturę.
E, aha, rozumiem, bo ja jestem asystentem pani prokurator. Niech mi pani powie, o co, o co tam chodzi, bo rozumiem, że to nie dotyczy postępowań pani prokurator, tylko pani dzwoni w związku z dyżurem, tak? Zdarzeniowym.
Tak, w związku z dyżurem.
I o co chodzi?
No ale wie pan co, no to co będę panu tłumaczyć, będę później e, pani prokurator?
Nie, będzie pani mi tłumaczyć, a jak będzie potrzeba, będzie pani również pani prokurator tłumaczyć.
A jaka będzie potrzeba? A ma pan, u, ma pan tutaj uprawnienia do tego, żeby przyjmować?
Tak, mam uprawnienia.
Jakie uprawnienia?
Tak, mam uprawnienia.
Jakiego państwa?
Słucham?
Jakiego, jakie, jakie?
Proszę panią, czy pani sobie ze mnie kpi teraz, czy pani chce mi, czy pani chce pomocy?
Nie, proszę pana, nie kpię sobie. Nie, proszę pana.
Pełnię dyżur zdarzeniowy, proszę pani.
Więc się pana pytam.
Pani do mnie dzwoni, więc chce pani ją wysłuchać.
No więc ja chciałam rozmawiać z panią prokurator, a nie z panem.
Proszę panią, jestem asystentem pani prokurator.
I przesiewam pewne wiadomości.
To, to ja bym chciała, żeby pan nie przesiewał, bo już tylu przesiewało, że ja chcę teraz rozmawiać z konkretnym człowiekiem.
Jeszcze raz poproszę pani imię i nazwisko.
Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Wypowiedziałam posłuszeństwo,
Pomału zapisuję.
a ja nagrywam.
Proszę nagrywać. Karolina Biskupiak, a z męża?
Nie, nie, nie. Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. I wolna, niezależna kobieta polska, powtarzam.
Oczywiście.
Nie podlegam państwu Polin, temu kartonowemu państwu, które tworzy Andrzej Duda, firmie Poland, nie, Republic of Poland, które umieścił sobie na dowodach osobistych.
Popro... Dobrze, proszę panią. Pani gdzie jest zamieszkała?
Ale ja nie muszę panu tłumaczyć, gdzie ja jestem zamieszkała. Ja już panu powiedziałam wszystkie dane.
Proszę panią, ja chcę przyjąć od pani zgłoszenie.
Jestem wolnym człowiekiem, ale pan nie robi teraz przesłuchania, proszę pana, tylko pan po prostu, ja już panu powiedziałam.
Pani dzwoni do urzędu. Proszę panią, inaczej, inaczej. Proszę panią, proszę jeszcze raz zadzwonić pod ten sam numer i poprosić o połączenie z panią prokurator.
No ale przecież ja już chciałam teraz połączyć.
Wtedy...
Ja nagrywam te rozmowy, będzie pan na YouTubie.
No ale niech pani nagrywa, proszę panią, ja wszystko rozumiem. Połączył panią, ktoś, zadzwoniła pani do prokuratury i połączyli panią ze mną, bo ja również mam dyżur.
Jak ktoś, ta wasza automatyczna sekretarka. Nie proszę, nie proszę pana.
Pani nie chce ze mną rozmawiać, gdyż podważa pani moje kompetencje, więc no to proszę jeszcze raz zadzwonić, jak ktoś odbierze słuchawkę, to
No to proszę mnie przełączyć. Ale oczywiście, że podważam. Ale jak, jak ktoś odbierze? Jest pan asystentem pani prokurator, więc proszę mnie przełączyć. Sam pan o tym powiedział.
nie mam możliwości, nie mam możliwości z tego telefonu pani przełączyć. Dlatego musi pani wykonać jeszcze raz telefon.
I zadzwonię kolejny raz i kolejny raz pan się odezwie.
Nie. Czy pani dzwoniąc do mnie ktoś panią przełączył?
Nie, proszę pana, automatycznie to przeleciało.
Automatycznie, a to inna sytuacja. To proszę w takim razie poczekać na linii, tak?
Dobrze, dziękuję.
Proszę.
Tutaj, tak? Halo, dzień dobry, prokurator Kijak, prokuratura regionalna.
Dzień...
Witam panią.
Dzień dobry, witam również. Karolina z rodu Biskupiak, po mężu Mądrawska. Uprzedzam, rozmowa jest nagrywana.
Witam.
Wypowiedziałam posłuszeństwo państwu kartonowemu Polin, które tutaj Duda reprezentuje, i zgłosiłam do prokuratury tą e, informację, wysłałam pismo.
Dobrze.
E, tak naprawdę to nie chcę wchodzić z wami w jakiekolwiek tutaj e, układy, bo wykorzystujecie to i działacie na szkodę narodu polskiego. Ale wytoczyłam tutaj ten e, swoje e, działania i zgłosiłam do prokuratury w Szamotułach.
Tak.
Od szóstego listopada wysłałam pismo.
Tak.
Od szóstego listopada nic się nie dzieje, nic prokuratura nie zrobiła. Pani, e, e, gdzieś ją mam tutaj zapisaną. Teraz się pogubiłam, widzi pani. E, w każdym bądź razie chciałam z panią dyrektor, która mówi, że jest e, sekretarka. Nie chciała mnie połączyć z Moniką Turską-Nowak, nie chciała mnie pani połączyć, była w ogóle bezczelnym pracownikiem, jest tam.
Tak.
Kolejna sprawa, w piątek pani dyrektor prawdopodobnie przysyła dwóch policjantów z pismem, żeby złamać mój kręgosłup moralny. Ona nie ma telefonu do mnie, chociaż jest ten telefon napisany, jest, zaraz przepraszam, telefon nie, ale jest napisane, że drogą mailową ma mi dać znać o tej sprawie. Nie zrobiła ta kobieta nic. Nic. Mało tego, do Szamotuł i do C B A e, zgłosiłam e, przestępstwo popełniane na Polakach, bo cały czas jest trucizna e, w sklepach, glifosat. I to było w dwudziestym pierwszym roku. Do tej pory wszystkie sprawy w Szamotułach są pozamiatane pod dywan. Jest e, Jagoda Konkol, Alina Kuczak, Katarzyna Rze- Rzetecka, Wieczorek, Anna Woźniak, Paweł Legowiec, Legowiec, bo teraz jestem zdenerwowana, nie chciałabym czegoś tutaj po prostu przekręcić.
Rozumiem, rozumiem.
Roman Herman i Marek Wargecki to jest człowiek, który założyłam sprawę z powództwa cywilnego, myśląc, że e, ludzie działają e, dla dobra narodu polskiego, bo jako sołtysa mnie ośmieszano, e, tutaj zebranie mi e, po prostu rozwaliło kilku ludzi i ich oddałam, chcę odszkodowania. Oczywiście pan Marek Wargecki e, zaczął na mnie krzyczeć, cała sprawa jest nagrana, też nic nie wiadomo, co się w tej sprawie e, dzieje. Chciał ukryć, e, chciał tą sprawę po prostu e, przy zamkniętych drzwiach na, dalej prowadzić. Ja się nie zgodziłam. W ogóle wypowiedziałam posłuszeństwo, przedstawiłam, że jestem człowiekiem, władzą zwierzchnią, zwierzchnikiem władzy. I tutaj zmieniłam to swoje nazwisko, bo ja nie jestem niewolnikiem, tylko wolną kobietą jestem.
Mhm.
I dlatego teraz dzwonię do pani, bo rano dzwoniłam, e, Szamotułach, nikt nie odbiera.
Tak.
Po co są te telefony, się pytam. Po co? Jak ja ciągle muszę jakieś kontrakty z wami podpisywać, a tak się nic nie dzieje w tej Polsce. Poza tym, że Duda y, afiszuje się i ośmiesza naród polski.
Wie pani co? Proszę pani, jeżeli e, prokuratura rejonowa nie odpowiada pani na jakiekolwiek pisma, czy w ogóle nie odbiera telefonu, w każdym czasie e, jako e, nadzór służbowy sprawuje nad nim prokuratura okręgowa, e, przede wszystkim nad szamotułami i innymi jednostkami powszechnymi, e, które są z tego obszaru. E, sprawuje Wydział Pierwszy Nadzoru nad post- e, Wydział Pierwszy Śledczy, w którym również znajdują się prokuratorzy, tych, którzy sprawują nadzór nad tymi postępowaniami. I gdyby pani chciała na przykład, żeby e, dokonano zbadania tej sprawy, dlaczego nie udzielono pani odpowiedzi na daną, e, na dane pismo, czy nie rozstrzygnięto e, wszystkich podnoszonych przez panią zarzutów, to od tego jest naczelnik Wydziału Pierwszego Śledczego albo prokurator okręgowy, który bezpośrednio e, ma obowiązek dokonać kontroli tej akt sprawy i udzielić pani odpowiedzi w stosownym czasie. Jest to zazwyczaj do trzydziestu dni, jak zbada sprawę. Jeżeli to jest e, sprawa jeszcze e, w toku, e, to ewentualnie w niezwłocznym terminie musi udzielić pani odpowiedzi, czy prokuratura rejona w spo- rejonowa w sposób prawidłowy e, rozstrzygnęła e, podnoszone przez panią e, zawiadomienie i czy zostało rozpoznane wszystkie okoliczności tej sprawy.
No i co dalej? I do kogo mam się zwrócić?
Najlepiej do prokuratora okręgowego albo do, e, albo do Wydziału Śledczego.
Przecież ja do Ziobry pisałam.
No ale
No co, ale jak wszystko jest upolitycznione. Nie rozumie pani tego, prawda? Pani też nie przyjmuje do wiadomości tego, że ja założyłam Andrzejowi Dudzie sprawę.
tak.
No, też pani nie przyjmuje tego do wiadomości.
Ja przyjmuję do wiadomości, bo mnie pani o tym informuje, w związku z tym no muszę przyjąć do wiadomości to, co pani mówi, to ja wszystko przyjmuję do wiadomości.
Ale nie podejmie pani kroków tutaj, żeby cokolwiek zrobić i zadziałać na, dla dobra narodu polskiego. O tym mówimy. Żaden prokurator nie działa dla dobra narodu polskiego.
Ale, ale ja nie jestem, y, y, no nie, nie mam nawet takiej, takich uprawnień, żeby działać y, w sprawach, gdzie stroną jest prezydent. To jest tak.
To kto ma te uprawnienia? On nie jest prezydentem, on jest firmą. Dlaczego wy to, dlaczego wy to kręcicie? Dlaczego wy to mataczycie? Wszyscy prokuratorzy, wszyscy sędziowie. Andrzej Duda nie jest żadnym prezydentem. To tak jak e, Cichocki się podaje za prezydenta, e, później e, Potocki podaje się do, za prezydenta. Jeszcze jest w Stanach Mackolonko, on też się podaje za prezydenta Polski, proszę panią.
Hmm.
I żad, żadna, żaden prokurator nie tyka tego, bo to jest bomba z opóźnionym zapłonem.
No ale co ja mam pani pomóc? W jaki sposób?
Nie wiem, pierdolnąć pięścią w stół, proszę panią. Ja wszystko nagrywam na YouTubie, to będzie.
Mhm.
Przecież podajecie się za władzę, podajecie się, że walczycie z przestępczością zorganizowaną, a tutaj firma Republic of Poland zagarnęła wszystkie dane Polaków.
No,
I pani nie uważa, że to jest przestępstwo?
ale na, jeżeli prokuratura je, ma cokolwiek zrobić, rozstrzygnąć jakiekolwiek kwestie, no to musi pani to zawiadomienie złożyć do prokuratury.
Złożyłam do Szamotu. Nic nie jest ruszone, więc pani dzwoni do Szamotu, żąda pani za, za wszystkich pism, żeby pani przysłali wszystkie moje sprawy, bo jest pani w Poznaniu.
Ja wiem, że to samo. Dobrze. Na pewno w związku z tym, że jeżeli pani takie pismo złożyła, w jakim dokładnie terminie?
Koniec.
W listopadzie, tak?
Tak.
Jak pani powiedziała.
szóstego, szóstego listopada, tak, szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Dobrze. szóstego listopada. I jeszcze jakie pismo złoży?
Jeszcze, słucham?
Tylko jeszcze jakieś inne, czy tylko to?
No tamto to już jest wszystko pozamiatane, bo to są stare sprawy, które oni po prostu nawet jak yy, skargę, pan prokurator, to mi jest nagrana rozmowa, no proszę sobie napisać skargę, ja tak piszę od lat, rozumie pani? Pięćdziesięciu posłów i senatorów.
Dobrze.
Nie odpowiadają.
Ja się zwrócę tak.
Ja byłam sołtysem, wyrzucili mnie ze sołtysa, w Sierakowie mnie wyrzucili ze sołtysa, w Warszawie byłam sołtysem. Ja już nie wiem, po prostu rozdwojenie jaźni mają w Polsce.
Dobrze, ja się zwrócę z y, zapytaniem, y, w jaki sposób zostało to pismo rozpoznane i żeby również kopię tego mi przesłano.
Dziękuję pani bardzo. Wszystko na maila.
Bardzo proszę.
Jeśli coś, mój numer telefonu jest dostępny.
Pro...
Na kanale pani sobie odsłucha tą rozmowę i resztę wszystko na maila karolina ziola pięć małpa gmail kropka com. Ja nie jestem anonimowym człowiekiem.
Może pani powtórzyć? A może pani powtórzyć, Karolina?
Z, y, od ziół z i o l a pięć małpa g, g, gmail tak kropka com.
Aha, Ziola, tak? gmail kropka com. Dobrze. Dobrze, dziękuję pani uprzejmie.
Wszystko na maila. Dziękuję, wszystkiego dobrego pani życzę.
Dziękuję. Również, do widzenia.
Do widzenia.
Nie wiem, co się wydarzy, ale mam y, zawsze tą wiarę, tę dobre, dobrą energię, że w końcu nam się uda wyjść z tej pułapki, w którą nas wpędzili. Będę dalej dzwonić, będę dalej po prostu podważać ich kompetencje. Nie wiem, może pani Anna zadziała tak, że rzeczywiście będzie się działo, będzie ten ruch w tych sprawach, bo na chwilę obecną to tak jak widzicie zrobili takie ustawki, że nikt nie ma mocy sprawczej. Nikt nie ma mocy sprawczej. Za to Kaczyński ma moc sprawczą, Duda ma moc sprawczą i tak marionetki sobie tam w telewizji występują i wszystkie media tam są. U mnie nie ma mediów. U mnie nigdy nie było i nigdy nie ma. Nikt nie powiedział, że tutaj pani sołtys protestuje przeciwko srandemii. Nikt się nie znalazł taki. Za to znalazł się w Międzychodzie pan reporter, który napisał, ta łamała prawo, ta. Tak. I tak to, tak to widzicie, wszystko wygląda. Także wszystkiego dobrego życzę. E, spokojnej nocy. Ja wracam jeszcze troszeczkę do pracy, także wszystkiego dobrego.